Beaucoup de gens ont l'espoir de commencer une nouvelle vie. Malheureusement, l'Europe est en train de bâtir une forteresse. Ce n'est pas facile.
Siema, siema. Yy, witamy Was po dłuższej przerwie. Yy, mamy dzisiaj dla Was recenzję fajki wodnej yy, firmy Shisha King. Jest to, tak, je, jest to yy, pięćset dziewięćdziesiąt yy, Viper, którą otrzymaliśmy dzięki uprzejmości Sunp'a z Zekramu, za co bardzo dziękujemy.
Shisha Król? Król Shish?
No i to możemy ją porównać do Nargilema N P sześćset dwadzieścia Blue Ocean Art, którego mamy tutaj. To są nasze stare fajki, które kiedyś kupiliśmy.
Dzbany są dosyć podobne, więc dlatego je porównujemy.
Tak, i dzbany są dosyć podobne. Shisha King jest ciut mniejszy, ponieważ ta fajka to sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa centymetry wysokości, ta jest tylko pięćdziesiąt dziewięć, więc prawdopodobnie większość tej wysokości to jest po prostu odjęte w dzbanie.
No akurat te trzy cztery centymetry.
Tak, dokładnie. I teraz tak, jeśli porównu-, porównując cenowo, na pewno lepiej, jeśli chodzi o cenę, wypada Shisha King, ponieważ kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych i otrzymujemy fajkę, która no, ma dość bardzo fajne dzbany, można powiedzieć, jak na za tą cenę, nie? Nie jest, nie jest trochę tragicznie.
Może grafika nie powala jakoś, ale...
Grafika nie powala, ale no jakby nie patrzeć, no nie kosztuje tyle co, co Nargilem.
No tak, no ale kształtem, no tak.
Za Nargilemy, za Nargilema teraz trzeba zapłacić prawie cztery stówki.
Nargilem jest handmade, także każdy dzban jest inny.
No.
<clears throat>
To jest, to jest akurat prawda.
No dobra, korpusy.
Korpusy. Jeśli chodzi o korpusy, no to
Nargilem jest nieco smuklejszy.
tak, Nargilem jest nieco smuklejszy tutaj. W Shisha Kingu to jest od Shisha Kinga, to jest od Nargilema. Ogólnie dziurki są chyba prawie takie same. W sensie nie ma żadnej różnicy jakby w korpusie, w przepuście.
Tylko te brzuszki się trochę różnią.
Tak, tylko te brzuszki po prostu tutaj na górze się różnią. Ten jest jakby tak bardziej smuklejszy, ten jest taki trochę grubszy. Wygląda, że niby jest grubszy w środku, ale czy jest grubszy?
Tylko sprawia wrażenie.
Ale czy jest grubszy?
Nie, to tylko takie wrażenie jest.
To nie wiem. Tak, dokładnie. To wydaje mi się, że to jest...
Więcej wizualny tutaj efekt tworzy.
Jeśli chodzi o końcówkę tam, gdzie się wsadza węża, to jest taka sama jak w Nargilemie. Ale różnica jest w, w, w rurkach, które wchodzą do dzbana. Jak widać, tutaj rurka od Shisha Kinga jest grubsza, jest grubsza po prostu niż od Nargilema.
Mało co, aby weszło do środka.
Tak, niewiele brakuje, a po prostu Nargilemowską można wsadzić do środka do Shisha Kinga.
Nargilemowska.
I mogą uprawiać seks. Eee, okej.
Między, międzyplanetarny.
Tak, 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 dokładnie tak.
No dobra.
No i nic. Y, jeśli chodzi o ogólnie o naszą ocenę tej fajki, to palimy sobie już na niej jakiś czas. E, ponieważ no, y, przepraszam Sunp'a za to, że tak długo recenzowałem tą fajkę, ale po prostu jakoś, nie wiem, mało czasu miałem i Z Deksie mieliśmy ogólnie mało czasu na to, żeby to, za to się zabrać, więc...
No ale coś odwlecze, trochę uciecze, więc wreszcie ją ogarnęliśmy.
Tak. Yy... Ja mogę powiedzieć tak, na pewno jest to bardzo dobra fajka, jak ktoś nie ma dużo pieniędzy, po prostu, a chce mieć konkretną fajkę na lata, ponieważ jest gwint metalowy, wszystko jest ogólnie dobrze ze sobą, tak.
Z obu stron, od razu zaznaczmy, nie jest to futura.
Tak, tak, wszystko, wszystko jest ogólnie bardzo y, ładnie zrobione, estetyczna jest ta fajka, co prawda, no tak jak mówię, dzbanów tylko nie ma ta, tak y, wymyślnych, jak mają nargilemy, no ale no cena, cena niestety, ale jest o wiele niższa.
Estetyczna taka. No ale jest... No ale jest nieźle wykonana. No może nie niestety, bo niestety.
Jest nawet, jest nawet konkurencyjna dla Kai, tak? Co prawda ja tam e, poza P N X-em to żadnej Kai poza tym nie widziałem, więc nie mogę porównać. E, no ale P N X kosztuje o wiele więcej niż Shisha King, więc...
A ja bym wolał chyba Shisha Kinga. Znaczy, no... Dobra, to zależy jeszcze jaka kraja. Dobra.
No, dokładnie.
Okej, no... Generalnie sprawia wrażenie bardzo estetycznej, dobrze wykonanej fajki.
Wiesz, za, za tą cenę, za tą cenę takiej Kai...
Spoko. Dobrze się z niej pali, lekko.
Dokładnie.
E, myślę, że relacja cena-jakość jest jak najbardziej e, dokładnie.
Jest, jest jak najlepsza i możemy polecić.
Dokładnie, zdecydowanie.
Możemy polecić i ogólnie to wszystko. Będziemy jeszcze na niej palili, więc jak coś, to będzie można zobaczyć, jak się na niej pali.
Wspomnimy przy której recenzji.
Tak, wspomnimy. I jak coś, to do zobaczenia na następnej recenzji tytoniu.
A będzie ich trochę.
Tak jest, a będzie ich jeszcze trochę, bo trochę szwunksów przyszło, więc trzeba zrecenzować.
Dokładnie. Dobra, do zobaczenia.
Trzymajcie się. Narazka, yo!
Dans la salle, ce soir il faut que tout le monde saute dans la salle. Si tu sens ça dans la salle.